Dobry wieczór, Krzysztof Kuziemski, witam Państwa i zapraszam na wiadomości sportowe. Rozpoczęła się walka w strefie medalowej Tauron Basket Ligi. W półfinale Anwil rywalizuje z Turowem. W rywalizacji do trzech zwycięstw prowadzą Zgorzelczanie, którzy pokonali dzisiaj Włocławian siedemdziesiąt dziewięć do sześćdziesięciu ośmiu.
Drużyna Bogicewicza trafiła na zespół, który ekspresowo pokonał pierwszego rywala w play-off. Zgorzelczanie w trzech meczach pokonali Polpharmę Starogard Gdański, nie przegrywając przy tym ani jednego. Największym problemem gości był złamany palec Krzysztofa Szubargi, który mecz zaczął jako rezerwowy, ale nie pojawił się na parkiecie.
Mentalnie chłopaków wspierałem cały czas na ławce.
Ja to widziałem, ale na parkiecie już no nie miałeś szans przekazywać fluidu.
Na, na parkiecie już niestety nie miałem szans. Myślę, że bardzo dobrze zagraliśmy w drugiej połowie.
Początek meczu był bardzo zacięty. W pierwszej piątce Szubargę zastąpił Eitutavicius. Dopiero w drugiej kwarcie gospodarze zaczęli budować przewagę, a konkretnie Opaczak. Największą przewagę zgorzelczanie osiągnęli w kolejnej partii. Wynosiła siedemnaście punktów. W ostatniej odsłonie włocławianie zaczęli dobrze bronić i mozolnie odrabiać straty. Natomiast gospodarzom spadła skuteczność rzutów z gry. Podopieczni Bogicewicza doszli Turów nawet na trzy punkty, ale na tym zakończyła się ich pogoń. P G E Turów Zgorzelec, Anwil Włocławek siedemdziesiąt dziewięć do sześćdziesięciu ośmiu.
Widać, że w tej drużynie jest naprawdę duży potencjał. I tak jak wcześniej powiedziałem, wierzę, że, że w poniedziałek jesteśmy w stanie wywieźć tutaj z gorącego terenu, z Zgorzelcu zwycięstwo i, i seria zacznie się od początku.
Tym samym w półfinałowej rywalizacji do trzech zwycięstw prowadzą zgorzelczanie. Kolejny mecz już w poniedziałek o godzinie osiemnastej na antenach T V P Sport.
I jeszcze informacje koszykarskie. P C Siden Toruń nie wykorzystał szansy i nie wywalczył trzeciego miejsca w pierwszej lidze koszykarzy. W drugim meczu tej rywalizacji torunianie przegrali z A Z S-em Kutno osiemdziesiąt jeden do osiemdziesięciu czterech, a pierwsza potyczka tych drużyn zakończyła się remisem. Agnieszka Schottheimej po trzech sezonach gry w Artego odchodzi z Bydgoszczy. Koszykarka reprezentacji Polski zdecydowała się przejść do wicemistrza kraju Wisły Can-Pack Kraków. Teraz piłka. Zawisza był faworytem w spotkaniu z Bogdanką. Niestety dobra była tylko pierwsza połowa w wykonaniu piłkarzy Ryszarda Tarasiewicza. Po czterech wygranych meczach przyszedł czas na pierwszy remis nowego szkoleniowca. Zawisza stracił fotel wicelidera pierwszej ligi na korzyść Floty, która pokonała dzisiaj Wartę.
Pierwsza połowa zdecydowanie należała do Zawiszy. Już w czterdziestej sekundzie spotkania blisko był prowadzenia. Paweł Abbott mógł strzelić bramkę, ale w sytuacji sam na sam lepszy był bramkarz Bogdanki Sergiusz Prusak.
Bydgoszczanie w pełni kontrolowali grę i nadawali ton rywalizacji. Pierwszą bramkę zdobyli w trzydziestej drugiej minucie. Abbott zgrał piłkę do Drygasa, który minął obrońców i umieścił piłkę w siatce. W drugiej połowie na boisko wyszły odmienione jedenastki. Piłkarze Bogdanki wzięli się do odrabiania strat. Po przerwie to gospodarze zdominowali przeciwników. Z minuty na minutę coraz bardziej zagrażali bramce Kaczmarka. Bramkarz Zawiszy skapitulował w siedemdziesiątej drugiej minucie. Wyrównującą bramkę dla Łęcznian z najbliższej odległości zdobył Bartosz Wiązowski. Gospodarze atakowali jeszcze do końca spotkania, ale na szczęście Kaczmarek dobrze spisywał się w bramce. Bogdanka Zawisza jeden do jednego. Do zakończenia rozgrywek pierwszej ligi zostało jeszcze pięć kolejek, które zadecydują o awansie do T-Mobile Ekstraklasy. Zawisza zagra w nich z Kolejarzem Stróże, Olimpią Grudziądz, Termaliką Nieciecza, Flotą Świnoujście i Polonią Bytom.
K K P Bydgoszcz nadal w kryzysie. Podopieczne Remigiusza Kusia, wliczając spotkanie pucharowe, przegrały sześć spotkań z rzędu. Tym razem lepsze okazały się akademiczki z Wrocławia, które wygrały dwa zero. Na czarną serię K K P złożyły się też kontuzje piłkarek.
Bydgoszczanki zaczęły spotkanie tak, jak przyzwyczaiły do tego kibiców, agresywnie i walecznie. To K K P stwarzało sobie więcej sytuacji i dłużej utrzymywało się przy piłce, mimo że drużyna od kilku tygodni nie zdobyła punktu.
Sytuacja jest dla nas bardzo trudna, natomiast dostały szansę dzisiaj dziewczyny, które mniej spotkań mają rozegranych. Mają duże predyspozycje do tego, żeby grać w tej Ekstralidze. No dzisiaj mogą, mają szansę pokazać, że, że im to miejsce się należy. Zobaczymy, jak to wyjdzie podczas meczu.
Mało tego, że w drużynie jest kryzys, to szkoleniowiec nie mógł skorzystać z kilku zawodniczek, bo w K K P panuje prawdziwy szpital.
Nie zagra na pewno Karolina Pancek. Na tą chwilę na ławce rezerwowej zasiadła Ania Lewandowska, Gabrysia Sas. No zobaczymy, czy młode dziewczyny dźwigną pojedynek. Wychodzi pierwszy raz w tym sezonie Justyna Autyn, zawodniczka, która do tej pory występowała w drugiej lidze, natomiast ostatnio prezentowała się bardzo dobrze, strzeliła dużo bramek. Mam nadzieję, że pomoże nam dzisiaj tutaj w zwycięstwie.
Kluczowa dla bydgoszczanek była trzydziesta piąta minuta. Drugą żółtą, a w konsekwencji czerwoną kartkę otrzymała Joanna Daleszczyk. A Z S Wrocław zaczął strzelać dopiero w drugiej połowie. Joanna Płonowska trafiła do siatki w czterdziestej ósmej minucie, a Karolina Gradecka w siedemdziesiątej drugiej. Do końca sezonu ekstraligowego zostały tylko trzy kolejki. Następny mecz piłkarki K K P rozegrają dopiero dwudziestego piątego maja. Ich rywalem będą Gosirki Piaseczno.
Rada Nadzorcza T K P Elana S A rozpoczęła poszukiwania nowego prezesa. Jednak zmiany w klubie nie przeszkadzają piłkarzom w rozgrywaniu kolejnych spotkań. W meczu dwudziestej dziewiątej kolejki drugiej Ligi Grupy Zachodniej Elana zremisowała jeden do jednego z wiceliderem rozgrywek Chojniczanką Chojnice.
Mimo nieuchronnych zmian w klubie, piłkarze rozgrywają kolejne mecze. Tym razem do Torunia przyjechał wicelider rozgrywek Chojniczanka Chojnice. Nieoczekiwanie to Elana jako pierwsza znalazła drogę do bramki rywali. W siódmej minucie bramkarza gości pokonał Wojciech Świderek, jednak sędzia odgwizdał spalonego.
Zobaczymy, czy ta bramka faktycznie ze spalonego, czy nie, no ale pomijając tą akcję już w pierwszych tych dwudziestu minutach, przy stałych fragmentach naszych z rzutów rożnych przede wszystkim i rzutów wolnych, tu Marcin miał też okazję do strzelenia bramki.
Toruńscy piłkarze zdążyli przyzwyczaić kibiców, że najważniejsze emocje zostawiają na końcówkę spotkania. Tak było i tym razem. W siedemdziesiątej drugiej minucie po interwencji Przemysława Kryszaka sędzia podyktował rzut karny dla Chojniczanki. Swojej szansy nie zmarnował Daniel Feruga, dając gościom prowadzenie jeden zero. Jednak Elana zdołała odpowiedzieć w podobny sposób. W osiemdziesiątej siódmej minucie jedenastkę idealnie egzekwował Marcin Wróbel.
Spokojnie do tego podszedłem, do końca obserwowałem, jak się zachowuje i odkrył swój lewy róg, także nie było to zbyt trudne.
Elana Toruń zremisowała z Chojniczanką Chojnice jeden do jednego. Gdy piłkarze walczą o punkty, w klubie zachodzą zmiany. Po dymisji Wojciecha Cedry Rada Nadzorcza ogłosiła konkurs na nowego prezesa. Aby zgłosić swoją kandydaturę, należy spełnić szereg wymogów, począwszy od odpowiedniego wykształcenia i doświadczenia, po umiejętności pozyskiwania sponsorów i planowania budżetu. Na dziś to już wszystko. Spokojnej nocy. Dobranoc.